Moim zdaniem, kiedy mówimy o ocenianiu bądź nieocenianiu, kluczowe są emocje. Emocje, które w nas się pojawiają. Oczywiście emocje z jednej strony, pamiętajmy, są dla nas. One są naszą wskazówką, że jeśli jakaś osoba czy jakieś zachowanie budzi w nas bardzo negatywne emocje, to jest temat do przerobienia, temat do przerobienia dla nas. To jest jakiś nasz wzorzec domagający się uzdrowienia. I to oczywiście nie ulega kwestii. Natomiast osobną rzeczą zupełnie jest to, że jak mówiłam w poprzednim materiale, na poziomie umysłu my zawsze mamy prawo do, dokonać takiej oceny, która też może być nazywana określeniem. Czyli mo-, mamy prawo dokonać wyboru i powiedzieć, to ze mną rezonuje, na to się zgadzam, na to we mnie zgody nie ma, to ze mną nie rezonuje. Oczywiście ludzie, którzy nazywają to ocenianiem, patrzą na to z takiego punktu oderwanego od rzeczywistości. Wydaje im się, że można przeskoczyć ten etap i po prostu przejść od razu do takiej pełnej akceptacji. Do takiego stanu akceptacji, w której kochamy cały świat, kochamy wszystkich ludzi, akceptujemy wszystkich, wiemy, że wszystko jest w harmonii. No dokładnie tak, wszystko jest w harmonii, a zatem na przykład rasista, o którym opowiadałam w poprzednim materiale, czyli jakiś taki człowiek, który powiedzmy, którego zachowanie powiedzmy, że mi się nie podoba. Ono oczywiście jest czymś, co budzi mój sprzeciw, a zatem tak naprawdę ktoś mógłby powiedzieć, no dobra, no to nie rozwijasz się duchowo, bo nie akceptujesz rasizmu, a to przecież jest tak samo harmonijne jak wszystko inne. No właśnie, tylko spróbujmy zrozumieć, dlaczego jest harmonijne i jak możemy do tego podejść, żeby tę harmonię zobaczyć. Trzeba zacząć iść po kolei, czyli pokonać najpierw pierwszy etap, żeby przejść do drugiego, tak jak we wszystkich innych elementach, we wszystkich innych kwestiach. Pierwszy etap to to dualne rozróżnienie na poziomie umysłu, czyli uznanie na przykład, że nie akceptuję rasizmu, tak, że nie akceptuję tego zachowania, w związku z tym zachowanie tego pana mi się nie podoba. Tu przypomnę, podkreślę czy powtórzę, że odłączam zachowanie od człowieka. Czyli ja nie wyzywam tego człowieka, nie lżę go, nie mówię, że jest potworem, bo ma takie, a nie inne poglądy. Ja tylko mogę powiedzieć, nie podobają mi się poglądy Iksińskiego. Czy mogę w ogóle powiedzieć, że rasizm mi się nie podoba i to jest mój wybór. I tego wyboru dualnego na poziomie intelektualnym powinnam dokonać.
Potem ustosunkowuję się do tego, co czuję. Jeśli znajdę tutaj w sobie jakieś emocje, czy do tego człowieka, czy do jego zachowania, bo generalnie to nie człowiek nas wkurza, przypominam, zawsze nas wkurzają, poruszają, denerwują określone działania, określone słowa, czyli określone aspekty, które domagają się uzdrowienia. Człowiek jako taki sam w sobie nigdy nas nie drażni, pamiętajcie o tym. Więc jeśli ktoś was systematycznie wkurza, to poszukajcie cierpliwie, co was wkurza. Kiedy czujecie wkurzenie? Czy są to jakieś słowa, czy intonacja, czy gest, jaki wykonuje ta osoba, cokolwiek. Każdy ma w sobie coś, co jest dla was takim czynnikiem spustowym, co porusza wasze emocje. I to właśnie domaga się uzdrowienia, czy też jest drogowskazem do tego, co domaga się uzdrowienia. A zatem w pierwszym etapie rozróżniam na poziomie umysłu. I uwaga, chodzi tutaj o takie spokojne określenie. Nie akceptuję rasizmu, po prostu. Bez nerwów, bez złości, bez agresji do tych, którzy taką jakość przykładowo przejawiają. Bo jeśli ja wejdę w agresję w stosunku do nich, to będę tym samym, czym oni. Tak więc to, to będzie błędne koło. Nie o to chodzi. Ale uwaga, bardzo często tak jest, że wkurza nas w ludziach to, co mamy w sobie i co mocno właśnie upchaliśmy w podświadomości. A zatem człowiek, który bardzo mocno blokuje w sobie agresję, bardzo mocno tę agresję wypiera, może być zażartym przeciwnikiem wszystkich tych, którzy tę agresję przejawiają na zewnątrz. Tak też czasem może się zdarzać. Tak czy owak, jeśli pojawiają się rozmaite emocje, to jest to oczywiście praca dla nas. Dlatego tym emocjom trzeba się uczciwie przyjrzeć. No ale zostawmy emocje. Załóżmy, że tych emocji nie ma. Załóżmy, że mamy przed sobą człowieka, który właśnie przejawia jakieś określone poglądy, z którymi ja się nie zgadzam, tak? A niech to będzie dalej ten sam przykład, a zatem mamy tutaj jakiegoś rasistę. Nie popieram rasizmu, wybieram e, akceptację każdego człowieka bez względu na kolor skóry, orientację seksualną i tak dalej. To mój wybór, to mój rozwój, to jest moje określenie, kim w istocie jestem tutaj, w tym dualnym świecie. I teraz pamiętajcie, to jest ważne, że ja mam prawo spokojnie powiedzieć, ja tego nie lubię, ja tego nie akceptuję, to mi się po prostu nie podoba. I żeby to było zrozumiałe, podam Wam zupełnie inny przykład, który nie będzie Was poruszał i który nie spowoduje, że ktoś powie, no ale przecież Ty oceniasz. No właśnie. Wyobraźcie sobie, że nie lubię pomidorów. Od dziecka nie jem pomidorów, po prostu mi nie służą. I teraz, jeśli taki pomidor wyląduje na moim talerzu, bo ktoś będzie chciał podzielić się szczerze tym, co mu się tam urodziło na, w ogródku, to ja powiem, sorry, ja nie lubię pomidorów. Mogę się nawet skrzywić, tak? Czy ktoś mi powie, dlaczego oceniasz pomidory? Ktoś powie, sorry, nie wiedziałem, zabierze mi tego pomidora i da mi cokolwiek innego, na przykład rzodkiewkę, którą bardzo lubię.
I nikt mi nie zarzuci, że dokonałam wyboru. To samo dotyczy wszystkich aspektów naszego życia. Pewne rzeczy wybieramy, pewne odrzucamy. W ten sposób określamy siebie, swoją indywidualność, ale w ten sposób też realizujemy program naszej duszy poprzez wybory. Właśnie dlatego to, co ludzie nazywają ocenianiem, jest niezbędnym elementem naszego rozwoju i nie powinniśmy z tego rezygnować. I teraz jeszcze o tym drugim etapie dwa słowa, bo kiedy ten etap przejdziemy i kiedy zrozumiemy, bez gniewu, bez emocji, bez żadnych tam e, takich odczuć, żalu czy agresji, że po prostu nie akceptujemy czegoś, tak? Że nie akceptujemy e, na przykład właśnie rasizmu. Możemy przejść do kolejnego etapu, w którym zaczynamy rozumieć, że wszystko na świecie jest w harmonii. Że człowiek, który jest w mojej rzeczywistości rasistą, jest duszą. Jest taką samą świetlistą duszą jak ja, która wybrała sobie taką rolę. Bo wiemy, że tutaj na Ziemi z duchowego punktu widzenia wszyscy odgrywamy pewne, pewną sztukę na wielkiej scenie, jaką jest planeta Ziemia. I ta dusza wybrała sobie właśnie taką rolę, rolę rasisty. I ona to robi dla mnie i dla wszystkich innych właśnie po to, żeby mogli się określić, żeby mogli w dualnej rzeczywistości dokonać wyboru. Chcę tego, czy nie chcę tego, popieram to, czy nie popieram tego. Ale dopiero teraz mogę to zobaczyć i teraz uczciwie mogę powiedzieć: okej, dziękuję Ci, życzliwa duszo, że dzięki Tobie mogłam przymierzyć się do takiego wątku jak rasizm, że mogę zobaczyć, czy ras-, rasizm mi się podoba, czy nie, czy to jest fajne, czy to jest niefajne. Dzięki Tobie moja dusza może się rozwijać, dzięki Tobie mogę dokonać wyboru. I wtedy zupełnie szczerze i z pełną harmonią akceptuję i tego człowieka, i Ksińskiego przykładowego, i wszystkich innych, którzy przejawiają takie czy inne problemy. Bo te wszystkie problemy, które są tutaj pokazywane przez rozmaite dusze, są dla nas. To jest właśnie po to, żebyśmy na tym dualnym poziomie mogli dokonać wyboru. I kiedy my już tego wyboru dokonamy, to my możemy to docenić, możemy to zauważyć i powiedzieć: okej, jest, wszystko jest w porządku, wszechświat jest w harmonii, przejawia się na tysiąc sposobów właśnie po to, żebym mogła te tysiąc sposobów zobaczyć i twórczo się do nich odnieść i twórczo dokonać własnego, suwerennego wyboru. Piękne, prawda?